Siema, z tej strony Bielaczek, jest dzisiaj ze mną On niestety nie przed ekranem komputera, to tylko tutaj obok mnie, bo ten odcinek jest pierwszy organizacyjny.
Ciapaczek.
Więc tak, przedstawiam wam wszystko, co będziecie mogli obejrzeć w naszym kanale. Więc tak, zaczynając. Przedstawię wam naszą ekipę. Nasza ekipa składa się ze mnie, czyli Bielaczka, gościa, z którym będę nagrywał filmiki, czyli Ciapaczka. I czasami gościnnie będzie z nami Drapaczek, tak on będzie no raz na jakiś czas w odcinkach. Jeżeli go będziecie chcieli więcej razy, piszcie w komentarzach, my od razu to zmienimy. Tak więc tak, następna rzecz, zadania. Zadania będziemy wykonywać bardzo często i bardzo dużo tych zadań. No żeby nabić expa, ale nie tylko dlatego, żebyście też byli zainteresowani naszą grą, naszym kanałem, żebyście oglądali jak najczęściej, żeby było dużo wyświetleń. No, mam nadzieję, że będziecie oglądać. Dalej. Werbin to jest miasto, w którym jesteśmy teraz i będziemy przybywać bardzo dużo razy, jeżeli nas zabiją. Dalej. No, już chyba tyle będzie w tym odcinku. Prosimy was, subskrybujcie nasz kanał, polecajcie wszystkim, znajomym, braciom, siostrom, wujkom, wszystkim, komu możecie. Jeżeli wam się ten odcinek podobał, łapka w górę, jeżeli nie, trudno. Żegnają was już Bielaczek Na razie.
I Ciapaczek. Narka.
Lock off your blouse and skirt.